Cześć, nazywam się Angelika Meurer i jest mi niezmiernie miło przywitać Cię w dzisiejszym odcinku podcastu Rozmowy od Serca. Intencją, celem tego podcastu jest dodanie Ci odwagi i zainspirowanie Cię do takiego codziennego życia w uczuciu lekkości i spełnienia. W dzisiejszym odcinku chciałabym wziąć na tapetę, na taki pierwszy temat, temat, który dla wielu jest takim dosyć, powiedziałabym, poważnym tematem, a mianowicie temat pieniędzy. I chciałabym podzielić się z Tobą 9 nawykami, które w mojej całej karierze zawodowej i nie tylko, bo generalnie też w moim całym życiu najczęściej spotykam i które jakby poprzez które nawyki ludzie w dużej mierze pozostają po prostu biedni albo są w niedostatku i w takim, powiedziałabym, braku energii, braku. Jeżeli obserwujesz mnie od jakiegoś czasu, to prawdopodobnie wiesz, że jeżeli chodzi o finanse, jeżeli chodzi o pieniądze, to od ponad 10 lat aktywnie zajmuję się finansami w Szwajcarii i pracuję dla jednej ze szwajcarskich dużych firm banku i ubezpieczenia jako doradczyni finansowa i jako partner finansowy. A od 4 lat również zajmuję się i kładę nacisk na rozwój mentalny, rozwój mentalno-finansowy. I tak sobie pomyślałam, że warto stworzyć tutaj taką krótką serię takich, powiedziałabym, odcinków, gdzie mogę trochę więcej powiedzieć na ten temat niż krótkie jakieś filmiki, które gdzieś tam są postowane w innych mediach społecznościowych. I myślę, że to będzie dla Ciebie taki pierwszy krok do refleksji i zastanowienia się, które z tych punktów, które za chwilę wymienię, rzeczywiście są dla Ciebie, powiedziałabym, takie, wiesz, że trzymasz je trochę z dala od siebie i nie do końca chcesz wpuścić do swojego życia, nie do końca chcesz się im przyjąć, bo to prawdopodobnie jest pierwszy krok, któremu możesz się przyjrzeć i który pozwoli Ci, że tak powiem, wejść na poziom dalej w Twoim rozwoju finansowym. Więc zaczynamy. Jeżeli chodzi o pierwszy taki nawyk, zły nawyk, tak, który utrzymuje ludzi w biedzie, w niedostatku, w braku, jest po prostu płacenie sobie na końcu. I co tutaj mam na myśli? Płacenie sobie na końcu oznacza, że dostajemy wypłatę albo 10 każdego pierwszego miesiąca, albo może 25 każdego miesiąca, obojętnie jaki dzień. Ale zazwyczaj co się dzieje, jak dostajesz wypłatę? Zastanów się, co robisz jako pierwsze, jak dostajesz wypłatę? Wypłata wpływa na konto I prawdopodobnie masz ustawione jakieś zlecenia stałe, przelewy, gdzie Twoje pieniądze idą. Prawdopodobnie być może masz kupkę rachunków, które po prostu po kolei płacisz, tak? Być może masz powiadomienia z Twojego systemu bankowego, że te i te rachunki wpłynęły i po prostu pozwalasz na to, żeby zostały dalej zapłacone. W pierwszej kolejności płacisz zazwyczaj czynsz, płacisz swoje ubezpieczenia, jeżeli mieszkasz w Szwajcarii, pewnie ubezpieczenie zdrowotne, płacisz opłaty za telefon, za internet, abonament, tak, płacisz. I na końcu zostaje jakaś suma. I powiedziałabym, większość ludzi po prostu z tą sumą żyje przez kolejny miesiąc. Często jest tak, że może i nawet ta suma, która zostaje, po prostu nie wystarcza do kolejnej wypłaty i gdzieś tam ze stanu konta zero pojawia się, ze stanu konta może dużego, pojawia się zero, a potem minus, albo po prostu to jakoś sobie płynie, tak? I tyle. I teraz jakby samym początkiem w ogóle do takiego rozwoju, powiedziałabym, finansowego, ale już właśnie pod kątem czegoś, co my musimy zrobić, żeby po prostu pójść krok dalej, to jest rzeczywiście to zapłacenie sobie samemu, czyli na przykład zrobienie sobie konta oszczędnościowego, takiego podkonta w Twoim banku, gdzie niezależnie od tego, jakie masz wydatki w danym miesiącu, po prostu pierwsze, co robisz, to stałe zlecenie, że 10% Twojej wypłaty przelewane jest na to konto i o tym zapominasz. I dopiero potem płacisz wszystkie kolejne rachunki. I teraz spotkałam się już z takimi uwagami, że no ale jak mam wziąć 10% ze swojej wypłaty, jeżeli zarabiam na przykład 5000 franków, jak mam wziąć po prostu 500 franków, żeby wpłacić sobie na konto oszczędnościowe, jeżeli tak naprawdę ledwo co wystarcza mi do końca miesiąca. I zdaję sobie z tego sprawę, że na początku to może być bardzo trudne, ale uwierz mi, jeżeli to już zrobisz, to twój umysł zacznie trochę inaczej pracować. On zacznie myśleć, zastanawiać się, szukać jakichś rozwiązań, jak można, że tak powiem, tą dziurę, w cudzysłowie dziurę, bo tak naprawdę dla ciebie to jest dziura w budżecie, może na pierwszy rzut oka, ale tak naprawdę to są twoje oszczędności, coś, co będzie tak naprawdę dla ciebie długoterminowo dużo, dużo ważniejsze, załatać. I teraz w jaki sposób załatać? Być może na przykład zdecydujesz się, że nie wyjdziesz w tym miesiącu do kina albo do restauracji. Być może zdecydujesz się na to, żeby sprawdzić, czy może masz jakieś abonamenty, których nie potrzebujesz. Być może zdecydujesz się na to, żeby gdzieś poszukać dodatkowego źródła dochodu. Jest bardzo dużo różnych rozwiązań. Być może po prostu będziesz nawet uważniej robiła zakupy albo zdecydujesz się na pójście 10 minut dalej do innego sklepu, gdzie być może znajdziesz coś taniej i zaczniesz porównywać jakieś tam ceny. Na początku, żeby po prostu zacząć, to rzeczywiście może być jakimś takim małym wyzwaniem, ale uwierz mi, jak zrobisz to raz, drugi, trzeci, to w końcu wejdzie ci to w rutynę i automatycznie będziesz potrafiła jeszcze więcej prawdopodobnie zaoszczędzić, bo będziesz widziała, że niektórych rzeczy być może nie potrzebujesz, które dotychczas potrzebowałaś. Nawyk drugi to mam wrażenie, że coś, co jest w sumie bardzo takie już teraz prawie że normalne, ale niestety uważam, że to jest bardzo zły nawyk, to są zakupy na kredyt, zadłużanie się na konsumpcję. I tutaj jakby w nawiasie, otwieram nawias, to nie jest tak, że każdy kredyt jest zły, moim zdaniem, zamykamy nawias, ale jeżeli idę do sklepu i płacę tylko i wyłącznie kartą kredytową, to w pewnym momencie po pierwsze tracę kontrolę nad tym, jakby nie kontroluję tego, co ja tak naprawdę kupuję, chyba że co chwilę sprawdzasz potem w aplikacji bankowej, czy rzeczywiście tam co zakupiłaś i ile na co wydałaś. A po drugie, jakby dopóki to wszystko jest takie, że jeszcze trzymasz się swojego, powiedziałabym, swoich możliwości, to jeszcze jest okej, bo to gdzieś zapłacisz, tak? Ale w pewnym momencie, jeżeli przekroczysz tą granicę i wejdziesz na ten swój minus, to będzie ci coraz ciężej z tego minusa wyjść, bo jakby wtedy mamy do czynienia z taką trochę inflacją stylu życia, pomimo tego, że nie masz nawet większych zarobków, a ty dzięki temu, że może miałaś możliwości, żeby wydać coś kiedyś więcej, po prostu sobie na to pozwoliłaś. I tu akurat z tego punktu widzenia uważam, że takie zakupy na kredyt, zadłużenie się na konsumpcję jest rzeczywiście bardzo, powiedziałabym, szkodliwe, bo jeżeli to się wydarzy raz, drugi, trzeci, to w pewnym momencie po prostu jesteś już w tej pętli i ciężko ci z tej pętli wyjść, tak? Oczywiście tutaj każdy bank oferuje karty kredytowe i oferuje możliwości szybkich pożyczek i tak dalej. Logiczne, bo każdy na tym zarabia pieniądze, ale nie ty. I to jest ten punkt, że jeżeli przejrzałabyś regulamin, jakie jest oprocentowanie, jakie są opłaty rzeczywiście bankowe za używanie tego, nawet jak czasami masz jakieś profity, benefity z tego, że używasz tego, to ostatecznie na końcowym rozrachunku zazwyczaj to ty tracisz, a nie bank.
Dokładnie tak. Idziemy dalej do kolejnego punktu. Trzecim punktem, trzecim takim nawykiem, złym nawykiem finansowym jest nieznajomość swojego budżetu. I to jest takie niby banalne, ale bardzo, bardzo ważne. Ja wiem, że tutaj przy każdym punkcie pewnie powiem, że coś jest bardzo ważne, ale rzeczywiście tak jest. W tej układance jest kilka rzeczy, które są po prostu taką podstawą, takim basiciem, takim fundamentem po prostu twojej sytuacji życiowej. I ten brak budżetu jest jedną z takich cegiełek, którą musimy, że tak powiem, dobrze postawić, żeby faktycznie jakby długoterminowo móc budować dalej, bo jeżeli nie wiesz dokładnie, prawdopodobnie wiesz, ile zarabiasz, ale jeżeli dokładnie nie wiesz, ile wydajesz i na co wydajesz, no to jak chcesz planować jakieś inne cele finansowe albo zupełnie, może nawet nie finansowe, ale ostatecznie wszystko wiąże się z finansami, ale jak chcesz planować, jeżeli po prostu w tej chwili tylko fantazjujesz i żyjesz w takim świecie, że ty w sumie wiesz, na co wydajesz, ale tak naprawdę jakbyś sobie zrobiła, powiedzmy, całkowity budżet, nagle się okazuje, że być może są jakieś rzeczy, które totalnie już nie są ci potrzebne, być może są jakieś rzeczy, które w ogóle nie pasują w tej chwili do twojego życia. Ja mogę wam powiedzieć, że nawet sama miałam jakiś czas temu taką sytuację, gdzie, uwaga, uczę o tym, a sama też kilka miesięcy po prostu jakby nie kontrolowałam już swojego budżetu tak dobrze. I wiecie, złapałam się na tym, że rzeczywiście nagle pojawiły się jakieś subskrypcje, nagle pojawiły się jakieś abonamenty, gdzieś coś, kiedy coś mój mąż zrobił, wezmę teraz przykład Netflixa, jakiś abonament zrobił on, zrobiłam ja i w sumie oboje nawet nie wiedzieliśmy, że to zrobiliśmy i płaciliśmy podwójnie. Wiecie, to są jakieś takie małe rzeczy, ale z tych małych rzeczy nagle się okazuje, że gdzieś tam stówkę miesięcznie wyrzucaliśmy w błoto zamiast na przykład wyjść na wspólnego drinka albo kolację. Także budżet jest bardzo, bardzo ważny, żeby po prostu mieć jasną, ustaloną ścieżkę i dzięki temu możesz sobie ustalać jasne cele, klarowne cele finansowe i wiesz, jakie masz możliwości. Wiesz, na co jesteś w stanie zrobić dalej. Czwartym złym nawykiem finansowym jest brak zapasów pieniężnych. I tutaj mam na myśli to, że jeżeli chcesz naprawdę na takim poziomie i fizycznym tutaj, i mentalnym czuć się bezpiecznie. My kobiety mamy bardzo mocną potrzebę poczucia bezpieczeństwa naturalnie w sobie. Jeżeli my chcemy czuć się bezpieczne, to naprawdę najlepszym rozwiązaniem na to jest w sferze tutaj finansów Posiadanie takiego bufora pieniężnego w wysokości od 3 do 6 miesięcy naszych takich stałych kosztów. I tutaj wracamy do budżetu, wiedząc, jaki tak naprawdę masz jakie masz rzeczywiste potrzeby stałych kosztów, kosztów zmiennych. Dobrze wiesz wtedy, jakiego bufora potrzebujesz, po prostu, żeby czuć się bezpiecznie, że nieważne jaka sytuacja w życiu się przydarzy, po prostu wiesz, że ty jesteś zabezpieczona. Ja myślę, że tutaj nie ma co długo na ten temat rozmawiać, ale przyjmuje się, że właśnie te od 3 do 6 miesięcy dobrze mieć po prostu ten taki swój własny bufor, który daje nam poczucie tego bezpieczeństwa i potem budujemy dalej. Piątym przekonaniem, nawykiem, przepraszam, nie przekonaniem, nawykiem, który utrzymuje nas w biedzie, niedostatku i braku, są impulsywne zakupy. I impulsywne zakupy, czyli kupowanie rzeczy pod wpływem chwili, bez wcześniejszego przemyślenia, często prowadzi naprawdę do marnowania niepotrzebnie pieniędzy, bo zastanów się tak naprawdę na dzień dzisiejszy, albo jak teraz słuchasz, jesteś gdzieś w domu, to nie wiem, spójrz wokół siebie, co wszystko masz, albo spójrz w swoją szafę po prostu i zastanów się, ile z tych rzeczy, które tam masz, rzeczywiście nosisz, a ile po prostu leży. Kupiłaś raz i leży, kupiłaś z metką i leży. I zastanów się, albo pomyśl sobie o tym, że wszystko to, co kupiłaś, to kiedyś był twój czas. To kiedyś był twój czas, który wymieniłaś na dobro pieniężne, a te pieniądze potem wymieniłaś na te rzeczy. I tutaj nie chcę, żebyś zrozumiała mnie źle. Ja uważam, że nie ma nic złego w wydawaniu pieniędzy. Ja uwielbiam wydawać pieniądze. Kocham pieniądze, kocham wydawać pieniądze, kocham przyjmować pieniądze. To jest nasza miłość. <laughs> Ale jeżeli kupujesz pod wpływem emocji, na przykład bo jesteś zła, bo czujesz się zraniona, bo czujesz się niedoceniona i w ten sposób wynagradzasz sobie twoje takie wewnętrzne straty, to niestety, ale nie doprowadzi cię do niczego dobrego. I tutaj jakby wchodzimy w ten rozwój mentalny, rozwój mentalno-finansowy, gdzie pod lupę tak naprawdę musimy wziąć wszystko inne, co nie jest jakby tylko i wyłącznie postacią fizyczną, tylko właśnie to, co czujemy, nasze emocje, nasze uczucia, nasze przekonania, wszystko to, co jest związane z pieniędzmi, z finansami, w jaki sposób rzeczywiście tym wszystkim zarządzamy i co tak naprawdę kryje się pod tym. Czyli nie co jest na wierzchu, tylko co kryje się bardzo głęboko. I tutaj z mojego doświadczenia wiem, że rzeczywiście każdy, ale naprawdę każdy gdzieś kiedyś usłyszał coś jako dziecko albo w wieku młodzieńczym, coś na temat pieniędzy, na temat pracy i to ciągnie się za nami. Nawet jak myślimy, że my wiemy lepiej, a rzeczywiście powtarzają się jakieś schematy, one powtarzają się tak naprawdę na poziomie naszej podświadomości wewnątrz i nawet jak na zewnątrz świadomie chcesz z tym pracować, trzeba czasami wejść głębiej. Może być to bolesne, ale gwarantuję Ci, jeżeli to zrobisz, to naprawdę zobaczysz, jak po prostu przeskoczysz z poziomu takiego tutaj do takiego. Dobrze, dalej, szóstka. Szósty taki nawyk, który jest nawykiem, który prowadzi właśnie do utrzymania się w tym braku, niedostatku, biedzie albo czymś, co jest dla nas niekomfortowe, to jest unikanie inwestowania albo późne inwestowanie. Czyli tu też trochę <laughs> łączymy się znowu pomiędzy tym takim czymś, co jest praktyczne, czyli nauką, edukacją finansową, a tym takim aspektem mentalnym, czyli na przykład lękiem, strachem, obawą, wstydem związanym z pieniędzmi, związanym z niewiedzą, związanym z inwestycjami. I tutaj brak inwestowania swoich pieniędzy, choćby w proste instrumenty finansowe, może oznaczać to, że my tracimy po prostu szansę na pomnażanie tego kapitału i długotrwały wzrost, tak? Jeżeli pieniądze zostają nam, jeżeli jesteś już na tym poziomie, gdzie rzeczywiście jesteś w stanie i zaoszczędzić, a nawet jak nie robisz tego świadomie, po prostu pieniędzy ci zostaje, ale one po prostu leżą na banku, to pamiętaj, że zazwyczaj tracisz ze względu na inflację, ze względu właśnie na opłaty i tak dalej, i tak dalej. I teraz, jeżeli zaczniesz inwestować, oczywiście musisz rzeczywiście usiąść do tego, musisz z kimś to być może przedyskutować, musisz być może sama się przeszkolić bardziej, doszkolić w temacie. Być może musisz zrobić jakiś kurs, musisz zainwestować również środki pieniężne w zdobywanie twojej wiedzy. I jak już zaczynasz inwestować, to oczywiście wiąże się to też z jakimiś opłatami, wiąże się to z jakimś ryzykiem, ale ostatecznie na koniec końców w procesie długoterminowym wyjdziesz dzięki temu naprawdę na plus. I to jest bardzo, bardzo ważne, żeby też zastanowić się, ok, inwestuję, nie inwestuję, dlaczego, czy to jest ten aspekt, powiedziałabym, taki bardzo bardzo, bardzo prosto, że brakuje mi odpowiedniej wiedzy i narzędzi, czy raczej to jest aspekt mentalny, może to są oba aspekty i warto wziąć to po prostu sobie do serca i zacząć się zajmować tym tematem. Punkt numer 7, czyli nawyk siódmy, to jest nieznajomość podatków. Nie wiem, w jakim kraju mieszkasz. Osoby, które słuchają mój podcast, prawdopodobnie w dużej mierze mieszkają w Szwajcarii, ale też w Polsce, w Niemczech, być może w innych krajach, ale w każdym kraju mamy prawo podatkowe. W każdym kraju mamy jakieś możliwości, że możemy sobie coś od podatków odpisać. I z tego, co wiem, to w wielu krajach są możliwości skorzystania z legalnych odpisów poprzez na przykład inwestycje w instrumenty, które dają nam długoterminowo również inne korzyści, korzyści nie tylko podatkowe, krótkoterminowo korzyści podatkowe tu i teraz w danym roku, a długoterminowo inne korzyści. Tak, ja tutaj w Szwajcarii jestem w tych tematach biegła, więc powiem na przykładzie Szwajcarii, że tutaj mamy na przykład system socjalny, który opiera się na zasadzie 3 filarów i na przykład poprzez inwestycje w trzeci filar, czasami w drugi filar, możemy rzeczywiście mieć duże zwroty podatkowe, a jednocześnie nasze pieniądze dla nas już gdzieś pracują. Także tutaj warto rzeczywiście też poświęcić czas na zagłębienie się w temat, poszukanie być może osób, które Cię wesprą w tym temacie i poznanie tego prawa podatkowego, bo ostatecznie no to są pieniądze, które możesz zainwestować dla siebie w swoją przyszłość i niekoniecznie po prostu przez brak zainteresowania musisz je częściowo gdzieś tam stracić, tak? Ósmy nawyk, no to skupienie się. Ósmy nawyk to też jest takie dosyć ciekawe, bo mam i miałam bardzo dużo osób, moich podopiecznych u siebie, które rzeczywiście przyszły do mnie i już na takim naprawdę super poziomie, że mamy oszczędności, tak? Mamy oszczędności, ale to tyle, mamy tylko oszczędności, więc jak już, że tak powiem, te wszystkie inne tematy są gdzieś wypracowane i jesteśmy w stanie zaoszczędzić, mamy jakieś pieniądze, to tym takim nawykiem finansowym, który doprowadza nas do pozostania po prostu w jednym miejscu, jest rzeczywiście to, że być może mamy jakieś przekonania dotyczące właśnie inwestycji, dotyczące oszczędności, które nas trzymają. A tutaj chcę skupić się po prostu na tym, że oszczędzanie, tak jak powiedziałam, jest bardzo ważne, potrzebujemy nasz bufor, który da nam poczucie bezpieczeństwa, ale jeżeli masz jakąś sumę, którą zarabiasz, to możesz po prostu ograniczoną sumę pieniędzy oszczędzać. Nie jesteś w stanie zaoszczędzić więcej, jeżeli nie zarabiasz więcej.
Jeżeli jesteś w stanie natomiast zarabiać więcej, to potrzebujesz planu, w jaki sposób masz oszczędzać i jak możesz zbudować inne, powiedziałabym, konta albo inne możliwości inwestycyjne, żeby rzeczywiście te pieniądze się pomnażały i zaczęły dla ciebie pracować, bo nie będziesz bogata, nie będziesz zamożna, kiedy będziesz oszczędzała tylko powiedzmy z jakiejś wypłaty, która jest gdzieś ograniczona, bo wtedy mamy ten taki sufit, nie jesteśmy w stanie przejść dalej, ale też nie będziesz zamożna, nie będziesz bogata, jeżeli będziesz miała ciągle tą wyższą pensję albo jakieś dodatkowe źródła dochodów, tak? Ale jakby twój styl życia będzie rósł włącznie z tym, czyli jak mamy takie pojęcie, to jest takie pojęcie inflacja stylu życia rośnie, jeżeli rosną twoje dochody, czyli pozwalasz sobie na dużo więcej i tak dalej. Dlatego warto mieć już od samego początku jasny plan taki dla ciebie finansowy i plan mentalny, co chcesz osiągnąć, jak chcesz osiągnąć i w jaki sposób będziesz zarządzała swoimi finansami, tak? I teraz ostatni punkt, który rzeczywiście moim zdaniem na chwilę obecną najwięcej osób, że tak powiem, trzyma na tym takim poziomie cały czas jednym, to jest ignorowanie kwestii mentalnych. Ignorowanie kwestii mentalnych, bo jak widzicie, w każdym z tych punktów ja już powiedziałam coś na ten temat, że w każdym gdzieś tam zawiera się rzeczywiście jakiś mental, tak? To są nawyki, to jest nasz mental, tak? To jest nasze mentalne zdrowie i ignorowanie tych kwestii mentalnych w większości przypadków rzeczywiście długoterminowo prowadzi do pewnej frustracji, bo okazuje się, że gdzieś człowiek zaczyna oszczędzać, człowiek zaczyna inwestować, człowiek zaczyna więcej zarabiać, ale na przykład nie jest stabilny emocjonalnie w pewnym, powiedziałabym, obrębie, czyli na przykład w obrębie pieniędzy, obrębie kariery i w pewnym momencie pokazują się jakieś przeszkody na drodze, niestety. I w pewnym momencie jakby znowu zatrzymuje nas coś i nie możemy iść dalej. I w pewnym momencie powtarza się jakiś schemat, czyli na przykład, nie wiem, ponownie wpadamy jednak w jakieś długi, ponownie pozwalamy sobie na jakieś błędy finansowe, które tak naprawdę może kosztują nas znowu długoterminowo coś więcej niż, że tak powiem, ta chwila zapomnienia. Dlatego ignorowanie tych kwestii mentalnych rzeczywiście jest takim nawykiem, który bardzo często się pojawia, bo ma tak naprawdę to wpływ na całokształt. I I zachęcam Cię naprawdę gorąco do tego, żeby rzeczywiście w każdym aspekcie na temat pieniędzy i finansów przyjrzeć się temu, że tak powiem, odgórnie, z takiego poziomu bardziej, powiedziałabym, holistycznego i zastanowienie się, czy rzeczywiście Twoje wyzwanie w tej chwili na Twojej drodze, z jakim się borykasz, to czy to jest tylko część ta wiedzowa edukacji finansowej, czy może jest tam jeszcze coś więcej, co trzeba rozkopać. I z tego miejsca chciałabym bardzo podziękować Ci za Twój czas i jednocześnie zaprosić Cię do współpracy, zaprosić Cię do udziału w moim kursie, w moim mentoringu, do mojego programu mentoringowego, który pomoże Ci rzeczywiście ułożyć sobie wszystko od samego początku. Jak już gdzieś tam jesteś, to być może rzeczywiście jeszcze umocnić te Twoje podstawy i pomoże Ci zadbać o Twoje finanse nie tylko właśnie w aspekcie takich liczb, ale również w aspekcie mentalnym. Mam nadzieję, że zobaczymy się niedługo. Będzie mi bardzo, bardzo miło, jak dasz znać pod tym odcinkiem tego podcastu, jak podobała Ci się taka seria, czy być może masz jakieś inne nawyki, które trzymają Cię, masz wrażenie, w miejscu i będzie mi bardzo miło, jeżeli dasz znać na mediach społecznościowych, na Instagramie albo na Facebooku, YouTubie, że oglądałaś. Będzie mi bardzo, bardzo miło, jeżeli też podeślesz to Twoim znajomym, bo myślę, że im więcej osób zajmie się swoimi finansami, swoimi pieniędzmi, swoim zdrowiem takim mentalnym, tym będzie nam się wszystkim po prostu żyło lepiej. Życzę Ci pięknego dnia i do usłyszenia. Trzymaj się, pa pa.